Kolejna dziś informacja. Odszedł lubiany nauczyciel. Ci, którzy mieli okazję go poznać, zapamiętali go na zawsze. Każdy chciałby mieć takiego nauczyciela, wspominają uczniowie. Teraz wiele serc dotknął smutek, bo Janusz Leja, nauczyciel z Lubaczowa, na Podkarpaciu odszedł przedwcześnie, mając pięćdziesiąt trzy lata. Janusz Leja był wieloletnim nauczycielem Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Lubaczewie. Prowadził zajęcia wychowania fizycznego i edukacji dla bezpieczeństwa. Był też wychowawcą klasy. Wszystkich zaskoczyło jego przedwczesne odejście. Smutną wiadomość przekazała szkoła. W mediach społecznościowych pojawiło się wiele kondolencji skierowanych do rodziny. Uczniowie wyrażają w ten sposób swój żal. Najlepszy nauczyciel. Często można przeczytać w komentarzach. Młodzież nie może uwierzyć, że po wakacjach nie spotka już jego uśmiechu na szkolnych korytarzach, nie usłyszy jego ciepłego głosu, który zawsze dodawał im otuchy. Odszedłeś tak nagle, a nie uwierzyć, ani się pogodzić, stwierdza smutno znajoma dzieląca się swoim bólem i szokiem. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.